Czy jesteś gotowy pokonać swoje lęki i nadać swojemu życiu zupełnie nowy kierunek?
Bist du bereit, deine Ängste zu überwinden und deinem Leben in eine völlig neue Richtung zu lenken?
Drodzy członkowie społeczności Younity Poland, nazywam się Christian Bischoff.
Liebe Community von Younity Poland, mein Name ist Christian Bischoff, ich bin Europas erfolgreichster Mindset-Coach und meine Vision, die mich immer angetrieben hat und bis heute mit über eine Million Menschen habe arbeiten lassen, war andere Menschen großzügig.
Jestem najskuteczniejszym w Europie trenerem nastawienia, a moją wizją, która zawsze mną kierowała i pozwoliła mi pracować z ponad milionem osób, było uczynienie innych ludzi wspaniałymi.
Diese Leidenschaft hat mich aus dem Profi-Basketballspieler als Trainer zu dem gebracht, was ich heute mache, Menschen dabei unterstützen, in ihre volle Kraft zu kommen.
Ta pasja zaprowadziła mnie do zawodowego trenera koszykówki, do tego co robię dzisiaj, czyli pomagania ludziom w osiągnięciu pełni ich potencjału. A teraz nadszedł czas, abyś jak najlepiej wykorzystał siebie i swoje życie.
Und jetzt ist es an der Zeit, dass du das Beste aus dir und deinem Leben holst. In meinem kostenfreien Online-Masterkurs zeige ich dir, wie du alte Blockaden löst, die Kraft deiner Gedanken nutzt, um ein freieres, bewussteres Leben zu führen und ich helfe dir, deine Denkweise zu verändern, damit du bessere Ergebnisse erzielst.
W moim bezpłatnym wykładzie online pokażę Ci, jak uwolnić się od starych blokad, wykorzystać moc swoich myśli, aby żyć swobodniej i bardziej świadomie. A także pomogę Ci zmienić sposób myślenia, dzięki czemu będziesz mógł osiągać lepsze rezultaty, nauczysz się pozbywać starych schematów myślowych, przezwyciężać lęki, rozwijać nowe pozytywne nawyki i kreować własną rzeczywistość, dzięki czemu zawsze będziesz wnosić swoje życie na wyższy poziom.
Du wirst lernen, alte Gedankenmuster loszulassen, deine Ängste zu überwinden, neue positive Gewohnheiten zu entwickeln und deine eigene Realität zu erschaffen, sodass du dein Leben immer auf die nächste Stufe bringst.
Cieszę się na współpracę z Państwem przy Waszym rozwoju i dziękuję Younity Poland za umożliwienie tego.
Ich freue mich, mit dir gemeinsam an deiner Entwicklung zu arbeiten. Danke an Younity Poland, dass ihr das möglich gemacht habt.
Dziękuję za chęć uczestnictwa z otwartym nastawieniem, otwartym umysłem, otwartymi uszami i nade wszystko otwartym sercem.
Danke, dass du bereit bist, mit einer offenen Einstellung, einem offenen Geist, offenen Ohren und vor allem einem offenen Herzen dabei zu sein.
Czy jesteś gotowy na zmianę swojego myślenia?
Bist du bereit für dein Mindset? Ich freue mich auf dich. Bis gleich, dein Christian.
Czekam na Ciebie. Do zobaczenia wkrótce. Christian.